Cześć, cześć wszystkim koziołkom. Tak, oczywiście mówię na Was, na moich kochanych fanów i widzów. Jak wiecie, no właśnie widzowie, ostatnio podczas moich streamów wspominałem, że no ciężko z moim komputerem i gdzieś tam nawet się Was pytałem, czy ja jestem jakiś wybredny? W sumie to komputer tamten był z 2012 roku, ośmioletni komputer. No chyba nie wybrzydzam, że chciałbym nowy sprzęt, tak? Więc gdzieś tam poruszałem z Wami ten temat. Tym razem po raz pierwszy w życiu zmieniam paradygmat mój. I to nie będzie desktop, tylko pierwszy raz w życiu laptop gamingowy. I dlaczego? Tak? Oczywiście po co się bierze laptop gamingowy? W razie czego, żeby był przenośny. To nie znaczy, że na co dzień będę nim chodził gdzieś tam i nie korzystał z niego przy biurku. Głównie będę z niego korzystał przy biurku, ale chodzi o to, żeby mieć możliwość. Ja jestem na jakimś evencie, będę potrzebował, albo po prostu mam wolny czas, będę mógł coś na YouTube'a skleić, albo nawet w coś pograć, tak? A oprócz tego, wiecie jak to u mnie z dzieciakami, tak? Czasem są dzieci, nie można dużo rzeczy nagrać, bo coś tam w tle krzyczy, siema, siema, tato. Więc jest opcja też, że w razie czego po prostu we własnym domu jestem przenośny i mogę przenieść się na górę, usiąść w pokoju i na przykład przez 5-10 minut nagrać coś ważnego. Więc dlatego postanowiłem ruszyć za laptopem gamingowym. Fryderyk jest bardzo starym wyjadaczem na tym świecie i Fryderyk wie, jak dobrze wybiera się sprzęt komputerowy. Więc Fryderyk przez 3 miesiące czytał pewną renomowaną, znaną stronę internetową, gdzie są po prostu recenzje wszelakich laptopów i to na takim no, naprawdę niezłym poziomie te recenzje, tak? Gdzie jest określone oczywiście, jak się grzeją, do czego można je użyć, jak sprawują się w grach, jak można tweakować różny sprzęt. Tym też będę się zajmować w dalszej części filmiku. I padło. Padło na jeden model, który wpadł mi do oka. Żonie zresztą też wpadł do oka, bo ty grasz, przypominam Ci, na laptopie Lenovo Legion, prawda? I podczas naszych streamów.
Tak, gram, polecam.
I żona, jak sami wiecie, nie narzeka na żadne problemy techniczne w przeciwieństwie do mnie. Nie mogę mieć nawet przeglądarki odpalonej w tle, gdy gram. Ale tak wyszło, że padło na Lenovo Legion. <laughs> Słuchajcie, będziemy mieli ten sam laptop. Ja będę miał ten sam laptop, co moja żona. Jest to model Y540 17-calowy. Tak jak Wam mówiłem, mi zależało na tym, że on był trochę większy i też dzięki temu jeszcze lepiej ciepło rozprowadza się po całym obiekcie. Tutaj jest dany obiekt. I myślę sobie tak, zrobiłem już zamówienie na x-kom.pl, bo jakoś tak wyszło, że zawsze robiłem zamówienia na x-kom.pl. Na przykład rok temu, jak robiłem upgrade mojego komputera, dzięki któremu w ogóle mogę streamować, wtedy kupowałem kartę graficzną GTX 1060, nawet Nawet macie screenshota z tego mojego zamówienia. No i zrobiłem zamówienie na x-kom.pl i nagle taka moment of clarity, taki geniusz od Fryderyka. Przecież ja znam wszystkich z x-koma. Robiłem z nimi eventy, Lenovo Legion, lata wstecz, może pamiętacie moje gry w real life, PUBG czy tam Rocket League i inne wyścigi. I w tym momencie myślę sobie, no przecież dlaczego nie mielibyśmy się zgadać? I x-kom, dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam, postanowiło załatwić mi taki sprzęt, więc dziękuję x-kom, dzięki Wam. Możemy oglądać Fryderyka w jak najlepszej jakości. Mam nadzieję, że jakość streama się poprawi, a nawet będziemy mogli zagrać w jakieś inne gry podczas streama. Gdzieś tam z tyłu głowy mam tego Wiedźmina, ale na pewno w pierwszej kolejności będzie Cywilizacja 6. Tak, Cywilizacja 6 nie chodziła mi na tamtym komputerze. A tutaj będzie śmigać aż miło i będę mógł z Wami pograć. Dobra, otwieramy. Czekałem na to długo. Zobaczmy. Oczywiście już kiedyś otwierałem takie pudełko, więc wiem, co jest 5. O tak. Słuchajcie, zabezpieczenie, żeby nic się nie zepsuło. Chuchać na to. No i proszę bardzo. To się dzieje. Słuchajcie. O. Dlaczego ten laptop jest też fajny? Bo po prostu jest prosta konstrukcja, prosty wygląd. To jest model, tak jak Wam mówiłem, 17-calowy Y540. Tu jest procesor Intel Core i7 9750H i RTX 2060. Ja w co celowałem? W Wiedźmina 3. To był mój wyznacznik. Jeszcze nie przeszedłem Wiedźmina 3. Kiedyś to się stanie. Ja wiem, że na pewno przyjdę kiedyś Wiedźmina 3 i musi mi chodzić Wiedźmin 3 bardzo dobrze na sprzęcie, więc proszę bardzo, dlatego akurat ten sprzęt wybierałem. Jest tu też taki bardzo praktyczny element, o którym się normalnie nie myśli, ale przez to, że żona miała ten laptop, to ja wiedziałem, że ten element istnieje. Wszystkie połączenia najważniejsze są z tyłu, więc to mi się przyda, bo na biurku nie będę obok myszki miał 10 tysięcy kabli z lewej i z prawej. I dwa, to jest bardzo fajny taki chwytak, możecie sobie zobaczyć. I to się kończy tym, że się otwiera laptop i zobaczcie, mogę trzymać laptop jak człowiek. Tutaj palcami z tyłu, a nie wiecie, gdzieś mi tam to jest tak proste i tak genialne, ale proszę bardzo, da się, da się. Karta gwarancyjna i tego, czego się spodziewałem. Nie ma tu żadnych wykrzykników, żadnych nie wiadomo co, jak to w laptopach gamingowych. To można nawet zabrać do szkoły i wam nauczycielka nie zrobi krzywdy. No dobra, słuchajcie. Biorę się w takim razie za dalszą część, tak? Bierzemy się za install Windowsa, bierzemy się za lekki tweak, no i potem Wam pokażę, jak wygląda moje stanowisko komputerowe przed całą operacją i po, w nowej odsłonie. Trochę akcesorii też pokupowałem, więc zapraszam. Dzięki x-kom.
Część numer 2, słuchajcie. Windows zainstalowany, czyściutka instalacja i przechodzimy teraz do tweakowania tego komputera. Czyli teraz tak, co będziemy robić? Będziemy odpalać taki program Prime 95, który strasznie no, jest dużym wyzwaniem dla procesora. No i to sprawi, że zobaczymy, jak sobie procesor radzi w tym konkretnym modelu. Każdy procesor jest inny, tak? To jest normalna rzecz. Co potem zrobimy? Potem mamy sobie taki program Throttle Stop i będziemy sprawdzać, ile jesteśmy w stanie zmniejszyć napięcie na procesorze, tak żeby system działał stabilnie. Co to daje? To daje, że jest mniejsze napięcie, mniejszy pobór prądu, co za tym idzie, no jak fizyka działa, mniejsza temperatura i wtedy będziemy mogli sobie podkręcić dzięki temu kartę graficzną. Więc zabieramy się za to i powiem Wam potem, jakie efekty udało mi się uzyskać. Dobra, słuchajcie, mamy dobry undervolt, minus 150 mV, jeżeli coś dla Was to mówi. Więc bardzo jestem zadowolony, trafiłem dobry model. Dzięki x-kom jeszcze raz, bo to różnie bywa z tymi modelami. Trafiłem fajny model. Teraz przez to, że tam zmniejszyliśmy napięcie, przez co temperatura się zmniejszyła w laptopie, możemy za to podkręcić kartę graficzną. Więc właśnie, będę teraz odpalał taki Nvidia Inspector program i do tego jeszcze będę odpalał pewien test benchmark do grafiki. No i zobaczymy, o ile jestem w stanie podkręcić jeszcze procesor graficzny, no bo jak wiecie, no ja będę grał na tym komputerze, zresztą skoro będę streamował, to będziecie to widzieć. Do akcji! No więc udało się podkręcić kartę graficzną, mamy plus 200 MHz na samym zegarze bazowym oraz plus 1000 na pamięci. Więc słuchajcie, przeszliśmy chyba wstępny etap, tak? Teraz zostaje oczywiście ulubiona część wszystkich, <laughs> czyli instalacja wszystkich programów, przenoszenie wszystkich plików. No ale dobra, przejdę przez to, a potem pokażę Wam ostatecznie, jak wygląda moje nowe stanowisko do streamowania, do grania i do pracy. Historyczny moment. W tym momencie mówimy papa staremu stanowiskowi komputerowemu. Mówimy też papa naszej ogromnej skrzyni tutaj na dole, która, no dobra, trochę się zakurzyła, ale wiele lat mi ta jednostka służyła, ale to jest ten moment, czas, aby zaprowadzić porządek. Słuchajcie, tak to teraz wygląda. Zobaczcie, jeszcze będzie taki myk, że laptop pójdzie tutaj, a ten monitor pójdzie tutaj. Ale tam jeszcze kilka rzeczy muszę sobie dopracować, ale jestem zadowolony, jest bardziej przejrzyście i do tego zyskałem jeden monitor, co bardzo potrzebowałem przy tym, jak streamuję, że miał po prostu rzeczywiście wyodrębniony monitor pod OBS-a. Słuchajcie, będę to testować w najbliższym czasie podczas streamów. Dzięki jeszcze raz x-kom za nowy setup. Teraz możemy się skupić na prawdziwym graniu.